Witam kochani, dzisiaj będę robiła bułki do hamburgerów. Mam tutaj trzysta osiemdziesiąt gramów mąki. Mąkę używam Robin Hood, niebliczowaną. Taka all purpose do wszystkiego. Mam kubek ciepłego mleka, siedem gramów drożdży, łyżka cukru, łyżeczka płaska soli i dwie łyżki roztopionego masła. I to będzie baza naszych bułek. Za chwileczkę wszystko wrzucę do miksera i będę miksowała. Nie robię dzisiaj rozczynu, tylko wszystko mieszam razem, dlatego że to są instant drożdże. Jest mąka, dodaję cukier, dodaję drożdże, troszkę to wymieszam, dodaję sól, dodaję masło i mleko. Ciepłe mleko, czterdzieści stopni miało. I wszystko teraz wyrabiamy. Tak, ciasto ładnie od brzegów się poodklejało. Teraz sprawdzę, czy gotowe. O, chyba tak. Nie klei się już do rąk, to będzie gotowe. Troszkę wyrobię w ręku, przykryję folią przezroczystą i do pieca na, pod światełko na godzinę sobie pójdą, do rośnięcia. Aż będzie, no tak musi być ponad pół miseczki. Także to potrwa co najmniej godzinę. Nasze ciasto gotowe. Było w piecu godzinę i dziesięć minut w piecu, znaczy w piekarniku pod światełkiem. Teraz je wyłożę. Troszkę wyrobię, jak zawsze, ręcznie. Podzielimy na sześć równych kawałeczków, bo zrobimy sześć bułek. To zaraz chcę zważyć, ile to waży. To, kochani, mam siedemset siedem gramów. Także podzielę chyba na siedem bułeczek po sto gramów.
Jak podzielić na siedem, kochani?
sto jeden. To nieważne, ja będę ważyła. Dlatego ważę sobie. Jest sto osiem, troszkę za dużo.
O, to trochę zejdzie, czyli za chwileczkę się zobaczymy.
To za chwileczkę, tak, bo muszę podzielić na siedem porcji. No i formuję ostatnią bułeczkę. Podzieliłam na siedem, tak jak mówiłam. Teraz muszę ładnie uformować. Muszą mi wyjść takie kuleczki.
Zawsze tak sobie formuję w dłoni. Coś takiego. Ładne takie. O. I oto nasze bułeczki, które lekko spłaszczę. Przykryję ściereczką i pod światełko do pieca na trzydzieści minut. Nasze bułeczki rosły sobie około czterdzieści minut. Teraz posmaruję je żółtkiem z odrobiną mleka. Roztrzepane żółtko z odrobiną mleka. Wszystkie bułeczki posmaruję. Akurat. Jedno żółtko i łyżka niecała, łyżka mleka była. A teraz posypię je sezamem. Mamy biały sezam. Piec się nagrzał do dwustu stopni. I włożymy je teraz do pieca, no na razie na piętnaście minut. Po piętnastu minutach zobaczę, czy się ładnie zrumieniły. Muszą się ładnie zrumienić.
Ok.
Tak powiedziałam, na razie na piętnaście minut. No i nasze bułeczki gotowe. Piekły się dokładnie piętnaście minut. Przestygną
Bułeczki, które nadają się
do burgerów.
nie tylko
A, ładnie podpieczone. Do wszystkiego.
bułeczki nadają się naprawdę do wszystkiego.
Tak, zrobiłam nieduże, takie siedem mniejszych. O to mi chodziło, żeby nie były za duże. Wyglądają pięknie. Pięknie pachną. Nasze bułeczki teraz stygną sobie. Czekają na burgera. No i kochani, nasze wczorajsze bułeczki, które były do burgerów, nadają się również na śniadanko. Zrobimy sobie pastę z tuny. Taką małą puszeczkę mamy, tuna w oleju w oliwce. Damy do niej jajeczko, cebulkę, troszkę majonezu, potem sobie damy troszkę sałaty i pomidorka ze szczypiorkiem. Także za chwileczkę. Tak wygląda nasza tuna w oliwce. Nie ma tego dużo, ale dla nas wystarczy. Jeszcze mamy dodatki. Pięknie pachnie. Dajemy do niej pół małej cebulki. Można szalotkę dać. Tak, my lubimy cebulkę. Dam troszkę teraz pieprzu. Soli nie daję, bo na pewno ryba była słona. I jedno gotowane jajeczko na twardo. Drobniutko rozdrobnione.
I do tego dam taką pełną łyżeczkę majonezu. Tak, i to dobrze muszę wymieszać. I zrobimy z tego pastę. Nasze bułeczki dałam trochę do podpiekacza. Auć, jeszcze gorące. Chcieliśmy troszkę je zapiec, bo chcę posypać je żółtym serkiem. Póki gorące, to ten serek się tak ładnie rozpuści. No i poczekamy chwilkę, przestygną i będziemy kontynuować. Nałożymy naszą pastę i resztę. Teraz na ten serek dam troszkę sałaty, lodowa sałata. Pokroiłam ją w takie małe kawałeczki. Troszkę nałożymy na naszą bułeczkę. Mam tutaj właśnie tak podzieliłam sobie na cztery. Tak mniej więcej rozłożę na każdą. Każdy kawałeczek. Włożę porcję tej naszej sałatki z tuny. Zaraz ładnie rozsmaruję. O, coś takiego. Posypię. No i kanapki nasze prawie gotowe. Jeszcze tylko troszkę pomidorka, drobniutko pokrojony ze szczypiorkiem. Tak na górę kanapeczki poukładamy sobie. I oto nasze śniadanko gotowe. Będziemy zaraz się zabierać za jedzenie. Wiesz co? Trzeba spróbować.
No to spróbuj, kochanie.
Hmm.
Ja za chwileczkę.
Mm, mm, pycha. Chrupiące bułeczki. Pyszne. Na każdą porę dnia. Na śniadanko, do burgera, do czego tylko lubicie.
Ok, kochani.
Żegnamy się, kochani. Na razie.
Dziękujemy. Trzymajcie się. Do następnego.
Mm, pycha.